Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Skra Bełchatów niepokonana w Plus Lidze od trzeciej kolejki obecnego sezonu. Kolejka niespodzianek w pierwszej lidze siatkarzy. Zaręczyny na siatkarskim boisku. Darek Osiek, kłaniam się. Witam w magazynie Polska Siatkówka. Reprezentacje Polski, kadetek i kadetów zagrają w tegorocznych Mistrzostwach Europy w Turcji. Tą informacją rozpoczynamy pięćdziesiąte trzecie wydanie magazynu Polska Siatkówka. Kadetki zajęły drugie premiowane awansem miejsce podczas turnieju eliminacyjnego, który został rozegrany w niemieckim Kienbaum. Polki przegrały tylko jedno spotkanie z Niemkami zero do trzech, wygrały natomiast z Rosją, Francją i Bułgarią. Polscy kadeci natomiast grali w turnieju eliminacyjnym w Estonii. Wygrali z gospodarzami trzy do dwóch i ta wygrana zdecydowała o awansie biało-czerwonych do Mistrzostw Europy w Turcji, które zostaną rozegrane w kwietniu, podobnie jak Mistrzostwa Europy kadetek. Polacy w swojej grupie eliminacyjnej zajęli drugie miejsce za Finlandią. Gratulacje dla polskich reprezentacji. Sami Państwo przyznają, miły początek roku dwa tysiące jedenastego. Po przerwie świąteczno-noworocznej rozgrywki w polskich ligach nabrały ponownie tempa. Nasz raport ligowy, cotygodniowy raport ligowy, na początek Plus Liga Kobiet, a zakończymy wieściami z boisk drugiej ligi. W najciekawie zapowiadającym się meczu szóstej kolejki Aluprof zmierzył się z Treflem Sopot. Gładkie zwycięstwo odniósł zespół z Bielska. Wyniki w setach do dziewiętnastu, dwudziestu i dwudziestu jeden najlepiej świadczą o przewadze Aluprofu. Natomiast kolejnej porażki doznało Wybrzeże Rumia. Nowym liderem został Aluprof. Drużyna z Bielska Białej ma punkt przewagi nad Muszynianką. Ostatnim w tabeli pozostaje Wybrzeże. Beniaminek rozgrywek nie potrafi na razie zdobyć nawet punktu. Kiedy siatkarze Delekty Bydgoszcz wygrali pierwszego seta w meczu ze Skrą Bełchatów trzydzieści pięć do trzydziestu trzech, mało kto z obserwujących to spotkanie w bydgoskiej Łuczniczce przypuszczał, że Delekta nie ugra w tym meczu nawet jednego punktu.
W pierwszym secie zaczęliśmy grać w, w złym rytmie i to, to później się przez całą długość tego seta na nas odbijało. E, trochę, trochę za dużo irytacji, ale z drugiej strony może taki set był potrzebny, bo, bo widzimy, jak, jak, jak zaczynamy się irytować i denerwować, jak, jak gra nam nie idzie.
Delekta postraszyła mistrza Polski i obudziła tym bełchatowian na tyle, że emocje w Łuczniczce skończyły się po pierwszym secie. Dla kibiców innego zdania był trener Skry Jacek Nawrocki.
Pierwszy set i, i, i fragmenty drugiego i trzeciego i, i czwartego seta e, myślę, że stały na, na jednym z najwyższych poziomów, jakie ja przynajmniej oglądałem w tym, w tym roku. Wiele akcji, wiele wymian, e, wybloków, walka w polu, zarówno z jednej, jak i, e, jak i z drugiej strony mogło się to e, podobać.
Drugą partię Skra wygrała dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden, trzecią rozstrzygnęła jeszcze szybciej, bo do siedemnastu. W czwartym secie bydgoszczanie najpierw prowadzili dwa do zera, za chwilę sześć do dwóch, a na pierwszej przerwie technicznej osiem do pięciu. Kroku Skrze zdołali dotrzymywać do stanu po osiemnaście. Od tego momentu Skra zaczęła odjeżdżać gospodarzom. Ostatecznie mistrzowie Polski wygrali czwartą odsłonę dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden, cały mecz trzy do jednego.
Ja nie mogę mieć słowa zastrzeżenia do, zastrzeżenia do, do żadnego z zawodników, bo, bo my, myślę, jestem przekonany, że dali z siebie wszystko w tym meczu. Niestety przeciwnik jest tak mocny i tak dobrze poukładany i, ma, i, i poszczególni zawodnicy mają takie umiejętności, których no niestety my, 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 my nie mamy, nie wszyscy zawodnicy mają.
Piętnasta kolejka Plus Ligi Siatkarzy sypnęła niespodziankami. Fart Kielce sromotnie przegrał w Wieluniu, A Z S Olsztyn wygrał z A Z S Politechnika Warszawa, a A Z S Częstochowa przegrał we własnej hali z Jastrzębskim Węglem. Zwycięstwa Skry Bełchatów i Resovii Rzeszów zaskoczeniem nie są. Tabela Plus Ligi po piętnastu kolejkach barierę trzydziestu punktów przekroczyły Skra Bełchatów, A Z S Częstochowa i Resovia Rzeszów. Pamapol Wieluń i A Z S Olsztyn zaczynają gonić Farta Kielce. Pytanie, czy dogonią. Siatkarki A Z S K S Z O miały wielki apetyt na pokonanie lidera. Trener Roman Murdza nie ukrywał, że przez tydzień ćwiczył z drużyną taktykę. Kluczowe znaczenie miała odegrać zagrywka. W pierwszym secie gospodynie, czyli akademiczki, pogoniły faworyzowany P T P S. Miejscowe prowadziły czternaście do ośmiu, ale wystarczyło kilka chwil rozluźnienia i zrobił się remis po dziewiętnaście. Jednak w końcówce ręce zadrżały pilanką, proste błędy kosztowały je przegraną dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu.
Dobrze, że, że pierwszy set był na tyle nerwowy, że tak to pobudziło moje dziewczyny, że, że przez trzy następne bynajmniej starały się nie grać źle w siatkówkę i to wystarczyło, żeby, żeby wyjeżdżać z trzema punktami dzisiaj.
W drugiej partii początkowo siatkarki A Z S K S Z O mogły mieć nadzieję na zwycięstwo. Wyrównana walka trwała do stanu jedenaście do trzynastu. Potem P T P S odjechał rywalkom i zwyciężył dwadzieścia pięć do osiemnastu.
Dobrze zaczęła setka, potem miała niezłe momenty Ania, tak samo Jola i tak, ale to były tylko momenty. My nie graliśmy sukcesywnie, nie graliśmy cały mecz z myślą to, co robiliśmy, tylko potrafiliśmy oddać kilka punktów pod rząd, potem gonimy i na tym bardzo boleję.
Trzeci set dostarczył kibicom mnóstwo emocji. Początek należał do gospodyń, które prowadziły już sześć do dwóch. Później drużyny walczyły o każdy punkt. A kiedy P T P S był już o krok od wygranej, akademiczki omal nie odrobiły straty. A Z S K S Z O przegrał jednak dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu.
Nie w pierwszy raz przyjeżdżam do Ostrowca i zawsze zespół jest bardzo waleczny. Wiedzieliśmy o tym, że nie będzie łatwo, tym bardziej, tak jak powiedzieli przed meczem o tym, że to był jedyny zespół, który wygrał u nas. Na pewno dla nas to była dodatkowa motywacja.
Trener Murdza mobilizował swój zespół, aby zdobyć choć jeden punkt.
Prosiłem zespół, że, żeby zdobyć przynajmniej punkt, a jak zdobędziemy punkt, wiadomo, co się dalej zrobi. Ten set trzeci był bardzo ważny, żebyśmy, żebyśmy to wygrali, ładnie zaczęliśmy. Potem oddaliśmy takie głupie przez piłki, one przebijały na drugą stronę, my nie mogliśmy skończyć, to piłka w siatkę, to piłka w aut.
A Z S nie miał już nic do powiedzenia w czwartej partii. P T P S zwyciężył dwadzieścia pięć do osiemnastu i w całym meczu trzy do jednego. Trener Zawieracz nie krył świetnego nastroju, ale nie chciał publicznie dokonywać indywidualnych ocen.
Przegrywa zespół i wygrywa zespół i, i jeżeli my wygrywamy mecz, to każda z dziewczyn, łącznie z tych stojących w kwadracie, która może w każdej chwili wejść i odciążyć, też ma swój udział i, i tak samo w drugą stronę, jeżeli przegrywamy, to nie ma jedne, jednej, dwóch czy, czy trzech dziewczyn winnych. Po prostu cały, cały zespół przegrał mecz i, i to wszystko, a to, że jedna przyczyniła się w danym dniu bardziej do, do, do tego, że, że te punkty zdobywaliśmy, druga mniej, to nie ma najmniejszego znaczenia.
Tytuł M V P meczu otrzymała czterdziestopięcioletnia rozgrywająca P T P S Irina Archangielskaja, była reprezentantka Polski pochodząca z Rosji. W meczu Chemik Police S M S Sosnowiec nie trudno było wskazać faworyta. Popularne chemiczki to przecież czołówka pierwszej ligi, a uczennice S M S wciąż nabierają doświadczenia i nie wiadomo, czy zdążą zdobyć go na tyle, żeby uniknąć degradacji. Zespół z Polic wygrał łatwo trzy do zera. W pierwszym secie rozbił S M S, zwyciężając do czternastu. Co ciekawe, w drugiej partii sosnowiczanki wzięły się w garść i nawet prowadziły. Nie trwało to jednak długo. Gospodynie odzyskały inicjatywę i wygrały do osiemnastu. Taki sam wynik padł w trzeciej partii. Drużyna trenera Mariusza Bujka miała wyraźną przewagę i werblista Chemika mógł z radością wybijać rytm zwycięstwa. O sensację postarała się Sparta Warszawa, która odniosła pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Warszawianki pokonały solidny A Z S Skawa Kraków trzy do zera w setach do osiemnastu, osiemnastu i dziewiętnastu. Niespodziewanie łatwo Piecobiogaz ograł Silesię, natomiast zespół z Pszczyny nie dał szans A Z S Gliwice. W tabeli prowadzi P T P S przed Piecobiogazem. Lider ma tylko dwa punkty przewagi nad teamem z Murowanej Gośliny. Ostatnie trzy zespoły w tabeli odstają od reszty stawki. Faworytem meczu B B T S Bielsko-Biała M K S Mos Będzin w szesnastej kolejce pierwszej ligi był B B T S. Utwierdził w tym wszystkich pierwszy set, wygrany przez Bielszczan dwadzieścia pięć do dwudziestu. M K S Mos przyjechał natomiast z chęcią rewanżu za przegraną z B B T S w trzeciej kolejce sezonu we własnej hali jeden do trzech i rewanż się udał.
Trzy kolejne partie wygrał M K S M O S, ale wygrana nie przyszła siatkarzom z Będzina łatwo. Drugiego seta wygrali na przewagi dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. Nieco lżej było w trzeciej partii, którą M K S wygrał do dwudziestu jeden, ale czwarty set ponownie został rozstrzygnięty na przewagi dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. Tym samym niespodzianka w Bielsku-Białej stała się faktem. M K S M O S Będzin pokonał B B T S trzy do jednego.
Zagraliśmy bardzo dobrze blokiem. Uważam, że blokiem ten mecz wygraliśmy zagrywką taktyczną i wolą zwycięstwa, dlatego to spotkanie wygraliśmy trzy jeden.
Te sety, które przegraliśmy, przegraliśmy w środkowej części gry, kiedy mieliśmy szansę, w jednym prowadziliśmy, w ostatnim wyrównaliśmy, mieliśmy szansę wrócić do gry i poprowadzić. Niestety nie, nie prowadziliśmy dzisiaj my gry. Będzin zagrał bardzo dobre spotkanie, zasłużenie wygrał, grał konsekwentnie, pewnie siebie, a, a nam zadrżała ręka w kilku kluczowych momentach i popełniliśmy własne niewymuszone błędy.
Szesnasta kolejka pierwszej ligi siatkarzy to kolejka niespodzianek. Za takowe uznajemy przegrane faworytów G T P S Gorzów Wielkopolski, B B T S Bielsko-Biała oraz Ślepska Suwałki. Siatkarze Jadaru Radom prowadzili w Świdniku dwa do jednego w setach i swoim zwyczajem nie wygrali za trzy punkty. Joker Piła potrenował sobie we własnej hali z S M S Spała, nie grał Trefl Gdańsk. Mecz Gdańszczan z Orłem Międzyrzecz nie odbył się, bowiem Orzeł wycofał się z rozgrywek. W tabeli pierwszej ligi zmiany na górze, liderem pozostał Trefl Gdańsk. Joker Piła awansował na drugie miejsce, a Jadar Radom na czwarte. Jednak różnice punktowe są minimalne. Na dole tabeli bez zmian Energetyk Jaworzno i S M S Spała. Uczniowie ze Spały, którzy podobno są przyszłością polskiej reprezentacji, zdołali do tej pory wygrać w pierwszej lidze w obecnym sezonie w piętnastu swoich występach pięć setów. Kibice oglądający mecz Fartu Kielce z Asseco Resovią Rzeszów w czternastej kolejce Młodej Ligi byli świadkami jednostronnego widowiska, w którym główne role grali siatkarze Resovii, lidera Młodej Ligi. Rzeszowianie brylowali na boisku w każdym elemencie, potwierdzając jedynie, że nieprzypadkowo zajmują pierwsze miejsce w ligowej tabeli. Młodzi Kielczanie natomiast, tracący przed tym spotkaniem do Resovii aż szesnaście punktów, nie byli w stanie przeciwstawić się rywalowi, a ich niemoc w ataku i zagrywce przełożyła się na wysoką przegraną zero do trzech w setach do czternastu, siedemnastu i dwudziestu.
Chcieliśmy wygrać ten mecz, to najlepiej wynikiem trzy do zera. Pozycja lidera zobowiązuje. Natomiast oprócz tego, że zobowiązuje, to jeszcze nastręcza trochę problemów, czyli trzeba sobie umieć poradzić. Czasami lepiej z drugiego, trzeciego miejsca atakować, aniżeli bronić pozycję lidera, więc to jest dodatkowy stres i, i, i w tym temacie był największy problem.
Było to najsłabsze spotkanie w ogóle w wykonaniu naszego zespołu w tym sezonie rozrywkowym.
Co zdecydowało? No, zespół Resovii okazał wyższość praktycznie w każdym elemencie, dominowali na boisku, bardzo dobrze zagrywali, mimo że to nie była często mocna zagrywka, ale grana taktycznie, także sprawiało to ogromne problemy mojemu zespołowi.
Pięć spotkań w czternastej kolejce.